Witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj y, druga część przeglądu szafy. <laughs> Jesień, zima tym razem. No, y, jak będziecie to oglądać, to tego jest multum. Kurtki, kamizelki. No, jeszcze nawet nie pokazałam właśnie płaszczy i kożucha, który mam gdzieś tam głęboko schowany. E, swetry. I okazało się, że zostałam z jedną parą jeansów tylko. <laughs> Więc muszę pędem lecieć do second handów i kupić sobie jakieś mm, kilka par jeansów. Mm, ja mam po prostu problem, bo ja mam długie nogi i mam, muszę zawsze z centymetrem lecieć, żeby wymierzyć mniej więcej, żeby to były dobre. I no i co? I, i okazało się, że jeszcze mam problem z butami. Została mi jedna para na jesień, <laughs> więc to jest bardzo krucho. Muszę też ym, lecieć do sklepów. No i tu znowu wydatek, ale trudno, muszę nad-, nadrobić te moje zaległości. E, z częścią rzeczy się rozstaję definitywnie. Oczywiście już takie znoszone swetry, to będę wszystko, y, nie wiem, nie ma teraz kontenerów, ale postaram się po prostu to komuś podrzucić. <laughs> Bo ja się z moimi, moimi kuzynkami czasami wymieniam, zwłaszcza z jedną. E, także może coś akurat ona będzie jej pasować. Coś jeszcze? No chyba nie, no to zapraszam do oglądania.
Tu mam golfy. Ja je pokazywałam w łupach w second handzie. Są fantastyczne, cieniutkie. Pokażę Wam jeden z nich. Gdzieś tu się wyświetli właśnie karta z tymi łupami second handu. Właśnie taki, takie golfiki bardzo lubię. One są cieniutkie, ale jednocześnie chronią przed zimnem. Wystarczy na to jakąś kamizeleczkę nałożyć i już mamy ładnie, ładnie jesteśmy ubrani. Tu mam podkoszulki, właściwie to są takie bluzeczki, które kupiłam w Kiku większość. dziesięć mam ich, tak. Po piętnaście złotych. Fantastyczny to jest bawełna stretch, także naprawdę fantastyczne, cieplutkie. Można ubrać pod sweterek, można ubrać, można nosić samodzielnie. E, właśnie ja sobie pokupowałam w każdym kolorze, mam i zielone, i czarne, i, i niebieskie, różne. No właśnie, basic. To już mam golf, który mam uu, chyba z dwadzieścia lat. Kupiłam go gdzieś w, w jakimś sklepie. On jest taki jakby bukle trochę, taki bordo, ma taki kolor wina ciemnego. Przepięknie, ładnie się układa, wystarczy na to jakąś kamizelkę założyć, a jak wiecie, kamizelek mam full, więc zawsze sobie łączę. To jest golfik czerwono-czarny, w takie pasy, jak widać. On jest z dodatkiem kaszmiru, jest tak mięciusieńki, w ogóle milutki. No tak jak mówię, ja uwielbiam golfy, bo wystarczy na to jakąś kamizelkę założyć i już jest super. Następny golf czerwony, to wszystko, te golfy chyba dostałam od mojej kuzynki Eli. Ładny rękawek. Ja miałam chyba po sześć takich golfów i zmniejszyłam ich do trzech, do dwóch po prostu, bo no nie potrzebuję ciągle w takiej samej tonacji tyle golfów. Następny czerwony golf. Bardzo dużo miałam tych golfów, część się pozbędę. Tak, bardzo ładny, mięciutki, ciepły. O, następny golf i on jest chyba najgrubszy z nich wszystkich i trochę ma za krótkie rękawy, więc jego się pozbędę, bo no bo mi jest już niepotrzebny, a ktoś może jeszcze ponosić. No właśnie. Znowu tu mam taki fioletowy. Ten jest przepiękny, gdzieś kupiłam go w jakimś sklepie z taką nitką srebrną. Prześliczny golfik. Mam go już kilka lat, piorę i w ogóle nie ma zużycia na nim, nie widać, także super. Następny golfik też taki w takie pasy, jak widać. On jest też taki bardzo mięciutki, ciepły. Natomiast ja już go nie potrzebuję, bo już po prostu mam inne. To jest golf z kaszmiru, jest w takim właśnie fioletowym kolorze. Przepiękny, mięciusieńki, on nie jest taki gruby, on jest cienki. Przepięknie się układa też, fajnie zostawiam. Zielone golfy. Zielone mam dwa tylko i oba zostają ze mną, tak. No one mi się przydają. Tak jak mówię, wystarczy coś nałożyć jeszcze na niej. To jest drugi, taka ciemno, ciemnobutelkowy. Też wszystko długi rękaw. Na końcu mają też takie ściągacze fajne zrobione i na dole. Także wszystko mi się ładnie układają i zostają ze mną. A to chyba jest czarny golf albo szary, bo już nie widzę dokładnie. Yy, chyba szary, jeśli się nie mylę. Tak, szary. Też golfik, też taki zostaje. To znowu też mam chyba następne szare. No ten mój ulubiony z kaszmiru, to też z łopu, z łowu second handu. Tak, przepiękny, on się tak fajnie układa, w ogóle jest mięciusieńki, nie gryzie w ogóle. Drugi mam też szary, śliczny, z takimi guziczkami w mankietach. Jest taki elegancki, naprawdę można na tę kamizelkę jakoś ładną ubrać i, i już jesteśmy ubrani. To czarne znowu golfy. Też ograniczyłam do dwóch tylko chyba, z tego co pamiętam, bo miałam chyba z pięć takich golfów czarnych. No aż tylu nie potrzebuję, więc dwa na zmianę. Tak zostaje. No to chyba następny czarny.
Tak, następny czarny, długi rękaw, wszystko. Golfy ja uwielbiam, bo ja jestem ciepłolubna, więc zimę nie lubię. A to jest y, też golfik czarny, tak. I tego właśnie oddaję, tak. Y, co tu jest? Kamizelki teraz właśnie. No bo tak jak mówię, wystarczy golf, jakoś kamizelki. To jest taka y, z, z takiego zamszowego, y, z takiego zamszu kamizelka. Ona jest taka jak do garnituru, z tyłu można ją sobie zwężać, tam ściągać paseczkiem. Ale ja mam inną, yy, więc nie potrzebuję jej. To jest skórkowa, czarna, z cieniutkiej skóry, zapinanej na napy, z kieszonkami. No ja ją bardzo lubię, ona mi już służy kilka lat. Także to też ją dostałam chyba od kuzynki Eli. No fantastyczne są te, te, te kamizelki właśnie. I też można ją sobie ściągnąć właśnie paseczkiem z tyłu, dopasować. Wystarczy jakiś golfik na to kamizelka i już jesteśmy ubrani. Zostaje. No to jest pomarańczowa kamizelka też od Eli, z fa- fantastycznymi takimi napami i kieszonkami na zameczek. Tylko nie do wszystkiego pasuje, nie do wszystkich kolorów, więc muszę też to jakoś dopasowywać sobie po prostu jakiś, nie wiem, czy, czy czarny golfik i wtedy na to ta pomarańczowa kamizelka. Ale jest naprawdę bardzo fajna, yy, bardzo mi się podoba i pasuje mi. To jest kamizelka, którą dostałam też od kuzynki Eli z jeansu, ale ona jest dosyć długa, taka w pasie, można ją zmarszyć sobie z dużymi kieszeniami. Ja ją nie nosiłam, w ogóle ona już kilka, kilka lat u mnie wisi w szafie, ja ją nie nosiłam, ale zacznę ją nosić, dlatego że teraz mam taką długą kurtkę czarną, pod którą ona właśnie się mieści. No zostaje, zostaje. To jest kamizelka po mojej mamie, taka fioletowa, ona jest przepiękna, cieplusieńka w ogóle. Także ja ją biorę sobie do pracy, bo tam jest często zimno u mnie, także ona mi się przyda na pewno. To jest kamizelka też od kuzynki Eli, dwustronna, zamykana na zamek, ma fajne tutaj ściągacze, można sobie ściągnąć, kieszonki ma na zameczki też. I tak jak mówię, jest ona jest dwustronna, można z jednej strony granatową, a z drugiej strony jest taka sztruksowo-niebieska, z takiego sztruksu zrobiona. Więc fantastyczna, też ściągana, można sobie, i ona mi bardzo długo służy już. To jest od kuzynki Ani, dostałam taką, no, taki niby dresową tą katanę, ale ona w ogóle nie grzeje, to jest taki dziwny materiał, że w ogóle mi nie grzeje, zostaje, ale Sweterek też z ło-, z łowów lumpeksowych moich, on jest taki liliowy, tutaj tego nie widać nawet w kamerze. Ma też ściągacze właśnie na, mm, przy, przy rękawach i na, na, na dole. Bardzo ładny sweterek. On jest taki oversize'owy, trochę taki szerszy na mnie. Ma ładne kwiatuszki przy golfie, także zostaje. Co to jest? To jest sweter, który kiedyś kupiłam za dziewiętnaście złotych. Był taki sklep koło dworca ym, głównego we Wrocławiu. Y, z takimi pięknymi warkoczami z przodu. On jest taki grafitowy. No niestety już mi się tak wysłużył, że no nie, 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 już nie wyglądam w nim za dobrze, także oddaję. Golfik ym, piękny, beżowy, z takiej grubej, fajnej, fajnej wełnki, milutki, w ogóle nie gryzące, bo ja nie, nie mogę w ogóle żadnych gryzących mieć, więc wszystko jest niegryzące. Zastanawiałam się nad nim, czy go nie oddać, ale nie mam nic innego takiego, więc zostaje. On ma tutaj taki jakby paseczek, jest takie dodatki. No właśnie, nie, nie, zostawiam go, bo nie mam nic innego. Piękny zielony sweterek, ym, przepiękny, z dodatkiem kaszmiru, milusieńki, taki, prze-, takie srebrne ma dodatki właśnie przy, przy tym, y, tutaj przy, przy dekolcie. Ładny sweterek, przepiękny. On był piękniejszy, był najpiękniejszy to był jak no, był nowy, ale już kilka lat nim chodzę. To jest sweter, który dostałam od mojej cioci, świętej pamięci. Niestety miałam go może raz. On jest piękny, gruby, cieplutki, tylko ja mam problem z wk-, z wkładaniem go przez głowę, bardzo ciężko mi przechodzi, także nie, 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 muszę komuś innemu właśnie oddać. Ale ogólnie jest piękny sweterek. Z tyłu jest gładki, czarny. No właśnie, muszę go oddać. To jest sweterek, którym się też nachodziłam kilka lat. E, taki szaro-biały. Niestety zdefasonował się ten golf, więc ja go przeszyłam, ale nie, nie, to już nie jest już dla mnie. On jest taki dłuższy, taka tunika. No właśnie oddaję. To jest sweterek, który kupiłam w second handzie. Przepiękny, z takim właśnie pięknym wykończeniem, z takim szalowym kołnierzem, zapinany na jeden niby guzik, ale to jest snap tylko zrobiony. Fantastyczny, on mi się tak sprawdza, wystarczy jakiś cieniutki golfik pod to i super. Półgolfik, który dostałam od kuzynki Eli, przepiękny, biało-czarny. Te czarne ma takie świecące takie elementy właśnie, nie wiem jak to jest zrobione, ale on ma jakiś taki włos tam taki świecący, więc prześliczny jest ten sweterek i bardzo się cieszę, że go mam. Z tyłu jest gładki.
To jest sweter, który dostałam od mojego brata na imieniny. Taki czarny, szalowy kołnierz. Służy mi już wiele lat i w ogóle nic się z nim nie dzieje. Zapinany na jeden guziczek, taki ala, ala żakiet, coś w tym stylu. Ja lubię takie te, tego typu swetry, tak, zostaje. To jest golf, tak, golf, który dostałam też od mojego brata na imieniny. Przepiękny materiał, on jest dodatkiem kaszmiru, on jest taki duży, taki golf wiszący. Trochę się nad nim zastanawiam, ale zostawiam go. To, ten sweterek dostałam od mojej kuzynki Ali na, uro-, na imieniny czy na urodziny. Bardzo ładny, taki niebieski. Niestety on jest bardzo wąski i długi, więc ja w nim wyglądam po prostu komicznie, więc niestety go oddaję. Sweterek, który gdzieś kupiłam, nie wiem, może na dawnym placu Zielińskiego, bo kiedyś taki był tutaj za torowiskiem. Przepiękny, fioletowy, z taką złotą nitką. On jest bardzo ciepły, bardzo długi i ma jeszcze do tego paseczek śliczny też, który można zapinać z takiej gumy, z dodatkiem właśnie jakichś takich właśnie kamyczków, coś takiego. Przepiękny, on mi się bardzo sprawdza, już mam go kilka lat. No i następny golfik, który też gdzieś kupiłam chyba na placu Zielińskiego, dawnym placu, bo teraz już tego placu nie ma. Kilka lat już mam go i służy mi naprawdę. To jest nie do zdarcia też golfik. Zostaje. To jest sweter, który kupiłam w takim sklepie Dito, to jest sieć sklepów we Wrocławiu, dobra i tania odzież. No, żeby tam tania była, to bym nie powiedziała, ale ja za, ja za niego bardzo dużo zapłaciłam wtedy, jak na tamte pieniądze. Mam go kilka lat i on po prostu nic się z nim nie dzieje. Jest piękny, czerwono, taki czarny, zrobiony tak jakby żakiet właśnie, z takim jakby, takie patki są na kie-, niby kieszonki. Z tyłu jest gładki, na dole czarny ściągacz, super. To jest znowu moje łowy lumpeksowe, taki morski mm, sweterek, yy, który kupiłam właśnie w second handzie. Piękny, z takimi warkoczami, z kieszonkami. No wystarczy jakiś cienki golfik pod niego ubrać i już jesteśmy ubrani. Tak, tak, zostaje ze mną. Prześliczny. Ten sweter też kupiłam w second handzie. To jest jakiś taki stosunkowo najnowszy mój ten, ale jakoś nie, on mi się źle jakoś układa. Jest ładny, cieplutki, fajny, mm, dosyć miły w takim tym, ale nie, on mi się coś źle układa, jest taki oversize'owy, ale nie, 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 oddaję go.
To jest też sweter kupiony w Dito. To jest po prostu tak grube jak kożuch, zapinany na zamek, sweter porządny. Ja już go mam chyba, nie wiem, z ponad dziesięć lat i się z nim nic nie dzieje kompletnie. Piorę go i, i to jest takie grube, a jednocześnie no śliczny sweter. Także on zostaje ze mną. Tak, jest bardzo ciepły, bardzo. Przez ten jego spod właśnie. To jest bardzo cieplutki. To jest taka narzutka, którą dostałam też od kuzynki Eli, taka fioletowa, z taką aplikacją, z golfem. Uwielbiam, ona jest taka dosyć długa, ładnie się wszystko układa, mięciusieńkie, to jest w ogóle z kaszmirem, więc naprawdę bardzo mi to służy, już też mam chyba dwa lata to. To kupiłam w Warszawie na jakimś placu, poszłam ze znajomą, u której byłam, do, do której przyjechałam. Długie też tak przed kolano wręcz, wręcz yy, przepiękny jest w ogóle, to też mam już chyba kilka lat i nic się z tym nie dzieje. Do tego jest piękny pasek z takich cekinów, taka guma jakby z takich cekinów. Do tego są właśnie, jest piękny ten początek, bo to jest taki jakby naćwikowane, takie no, no naprawdę pasek jest, wszystko jest tak porządnie zrobione i on już służy mi kilka lat. To jest y, sweterek, a nie, to jest bluzka y, koronkowa, czarna, właśnie do której noszę, y, nakładam na nią właśnie ten, ten golfik bez rękawków i to świetnie wygląda, właśnie bardzo mi to pasuje, ta czarna bluzka. A to jest bluzka, którą kupiłam też w Dito, przepiękna, z takiego taki zielony kolor, z takim starym złotem. E, przepiękny materiał, mam ją już kilka lat i nic się z nią nie dzieje, piorę i w ogóle jest ciągle jak nowa. Przepiękne ma te wykończenia właśnie na mankietach. To jest chyba moja jedyna bluzka, czy dwie co mam takie, że tylko z, z kołnierzykiem, bo tak to raczej nie noszę, ale ona przepięknie się układa, w ogóle jest taka no, wizytowa, taka typowa, często ją noszę na święta, właśnie zostaje ze mną. A to są moje dżinsy. Ja je kupiłam w Carrefourze. Prosta nogawka na dziale męskim, bo ja mam problem właśnie z wszystkie damskie są raczej za mnie za krótkie. Z tyłu są ładnie obszyte, one nie mają żadnych dziur, bo ja nic takiego nie uznaję, po prostu mają tylko takie jakby wytarcia lekkie i to wszystko. A to jest druga para jeansów, tym razem niebieskich, z tym, że no ja niestety już się w niej nie mieszczę, to są z second handu z takimi mankiecikami na dole. Bardzo ładnie obszyte, bardzo fajne, niestety nie dopinam się w nich, więc muszę je oddać, no.
A to jest kurtka, taka przejściowa kurteczka, taka beżowo, piaskowo-beżowa. To można świetnie prać, właśnie biorę w pralce i później zakładam i po prostu kilka lat już mam też i świetnie mi się sprawdza. Zapinana na zameczek, ma też kieszonki, także bardzo to jest taka niby cieniutka, jednak daje dużo ciepła, także super ta kurteczka. Ja ją zostawiam, tak. To jest płaszczyk. Kupiłam go kiedyś jeszcze na starym placu Zielińskiego z takimi pięknymi właśnie mankietami. Ma w ogóle bardzo ładnie uszyty ten płaszczyk. On był dosyć drogi, stosunkowo jak na tamte pieniądze to był drogi. No ale ładnie jest zrobiony, ładnie jest uszyty, ma ładny właśnie paseczek, który można ściągnąć sobie w talii. Ma też taką z tyłu kontra, kontrafałdę, ale ona nie jest przecięta, tylko jest taka schowana, więc nic nam nie będzie wiało od spodu. No jest przepiękny ten płaszczyk, niestety jest na mnie już za mały, za ciasny, więc niestety idzie do, o właśnie do kontrafałdy pokazuję, także niestety. To jest kurtka, którą kupiłam na Placu Świebodzkim. Ona jest taka wiosenno-jesienna, bardzo fajna, z kapturem, ma no ładny taki, taki haft właśnie na, mankie, na, na rękawach, z, właśnie z kapturem, pikowana, taka ma podszewkę pikowaną, z podwójnymi kieszeniami, bo jedna jest normalna kieszeń, druga jest na zameczek zamykana. Ona ma też kieszonki, yy, taką, taką schowaną jakby od wewnątrz. Bardzo fajna kurteczka, już mi tyle lat służy, także naprawdę ją wkładam do pralki, piorę i, i mam jak znalazł. Zostaje. Yy, co to jest? Kamizelka. Dostałam ją od kuzynki Eli. To jest skóra mięciusieńka. Ona jest dwustronna. Z jednej strony jest skóra, a z drugiej strony tak jakby misiu, taki, taki coś taki, takiego ciepłego. Piękna, regulowana, w ogóle można sobie ją pościągać i u góry, i u dołu. Ma fajne kieszenie, zapinana na zamek. Ja do niej nosiłam taki polar, który kupiłam w pracy. No tu ma jeszcze takie rozcięcia właśnie po bokach, ale on już w tej chwili jest na mnie za gruby ten polar, żeby z tym kamizelką nosić. Także muszę coś cieńszego kupić. No tak jak widać właśnie jest regulowana i yy, no przepięknie, w ogóle przepiękna. To jest taka mięciusieńka ta skóreńka. Naprawdę. Z drugiej strony właśnie tak jak tutaj przełożyłam, na drugą stronę to jest taki jakby taki misiu, taki coś ciepłego w ogóle. Fantastyczna w ogóle, też ma kieszonki z obu stron, także naprawdę bardzo piękna ta kamizelka. Nie wiem skąd Ela ma, czy ona kupiła gdzieś. Fantastyczna. A co to jest? A to jest właśnie ten polar, do którego nosiłam. Ja to kupiłam w pracy, bo To jest taki polar, który można nosić zimą, właśnie on jest bardzo ciepły, ale on już jest za gruby dla mnie, on już jest, on jest tak koszmarnie gorący w ogóle, jest w nim gorąco, że ja po prostu muszę go oddać, bo on mi się nie sprawdza. Jeszcze pod tą kamizelkę to w ogóle można się udusić z gorąca. Nie, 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 nie. A to jest futerko, też dostałam go od Eli, od mojej kuzynki. Jest tak leciusieńkie, mimo że nie wygląda. Jest milutkie, w ogóle to futerko jest takie czarno, brązowo, tak jakby podpalane. Takie za biodra, ale ono jest lekko rozkloszowane. Świetnie mi się sprawdza. Ma kieszonki też. W środku jest taki właśnie ocieplany, taka, taki pikowana jest właśnie podszewka. Bardzo fajna, bardzo mi się fajnie sprawdza i na pewno będę nosić. A to już jest moja kurtka, tak, zimowa, czarna, z takiego śliskiego materiału. Ona ma właśnie futerko przy, przy kapturze. To futerko można sobie odpinać też, kaptur też można odpiąć. Ona jest długa, taka do, do pół uda, nawet troszkę dłuższa. Regulowana, ma też, oprócz zamka ma też napy. No naprawdę bardzo ładnie, porządnie wykonana. Ja ją kupiłam w Dito w tamtym roku chyba za sto pięćdziesiąt złotych na promocji, bo one kosztowały chyba za dwieście pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam. No a tu już czapki, czapka bardzo, którą lubiłam, chyba w second handzie kupiłam, taka właśnie panterka szaro-czarna. Bardzo ją lubię, to jest taka przejściowa czapeczka, więc jak tylko jest chłodniej, to ją zakładam. Druga czapeczka, która też jest taka przejściowa, cieńsza, szara, z taką jakąś aplikacją. Też ją bardzo lubię. Często dosyć noszę właśnie, bo do tej czarnej kurtki też ją noszę. A tu mam czarną, yy, kupiłam chyba gdzieś na jakimś placu z napisem Paris, takich cekinów, ona jest taka błyszcząca, yy, właśnie z, z pomponem fajnym, także naprawdę świetna. To jest czapka, którą też gdzieś kupiłam na jakimś placu. Ona jest z daszkiem, z taką aplikacją z boku. Bardzo fajnie mi się sprawdza, jest cieplusieńka ta czapka, także naprawdę super. A to jest czapka, którą kupiłam też u mnie w pracy. Ona jest polarowa, jest go, go po prostu gorąca. Ja ją kupiłam ze względu na kożuch, który mam czarno-czerwony, z takimi czerwonymi wykończeniami, także ona mi się świetnie sprawdza. A to już też jest czapka następna, którą kupiłam z takim olbrzymim pomponem, szara, z takimi warkoczami, bo nie chciałam już czarnej czapki do tej czarnej kurtki mojej, więc naprawdę on mi się sprawdza. Właśnie on tak lata mi luźno, więc muszę go mocniej przyszyć, ten pompon. Ale ona mi się sprawdza, jest cieplusieńka na taką mroźną zimę, tak znalazł. Tak.
No i szaliki. Szalik, który kiedyś nosiłam, już teraz do niczego mi nie pasuje, nie mam z czym to połączyć, więc go oddaję. Tak, był kiedyś bardzo ładny, już się sprał. Następny szalik, on by też jest taki ładny właśnie z, z frędzelkami. Niestety boki się jakoś tak postrzępiły, więc już, już mi nie pasuje, oddaję. Szalik, który dostałam od Eli, długi, czarno, taki szary. On jest bardzo fajny, bo można sobie trzy razy go zawinąć i będzie ciepło. Szalik, który jeszcze moja mama mi go kupiła, przepiękny, z takimi frędzlami, szaro-czarny zostaje. A to jest szalik, który ja gdzieś kupiłam chyba na jakimś placu też. Przepiękny, on niby nie jest gruby, ale jest tak plusieńki, bo on ma te wypustki, takie przeszycia zrobione, tej wełenki, no jest rewelacyjny właśnie, no świetny i w ogóle taki efektowny i, i bardzo, bardzo go lubię do tej mojej kurteczki czarnej. No i niestety mój znowu program końcówkę mi uciął, nie wiem dlaczego. Powinnam chyba w kilku turach ten film mieć, w kilku częściach, to wtedy może by tego nie było. Niestety już do końca nie zobaczycie moich czapek i szalików. Części się pozbyłam, zostawiłam te, w których naprawdę chodzę. I to już by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam, do miłego, pa!